O ostatnich doniesieniach o zwolnieniu dużej liczby pracowników Poczty Polskiej. Ponad 8,5 tysiąca osób ma stracić pracę i to już nie jest tylko program dobrowolnych odejść, który był uruchomiony w ubiegłym roku, ale zapowiedź zwolnień grupowych. I to jest bardzo niepokojące, bo z jednej strony ta przyszłość dla wielu pracowników Poczty Polskiej rysuje się w czarnych barwach, to będzie tragedia, utrata pracy, ale to jest także kwestia utrzymania, ale także poprawy świadczenia jakości usługi powszechnej, czyli przyjmowania, sortowania, doręczania przesyłek listowych, w tym także przesyłek poleconych. I ta historia Poczty Polskiej w ostatnich miesiącach nie rysuje się w różowych barwach. Już w sierpniu ubiegłego roku z Rady Nadzorczej zostali odwołani pracownicy, przedstawiciele załogi, a na ich miejsce przez długi czas nie powoływano następców. Tym samym złamano statut spółki. Z kolei w tym roku zostały zmienione terminy doręczeń zgodnie z ministerialnym rozporządzeniem i teraz przesyłka najszybszej kategorii to 3-4 dni czekania na priorytet. Był jeden dzień czekania na priorytet. I naprawdę trudno mówić tutaj o jakimkolwiek poprawianiu jakości. Placówki pocztowe mają ograniczone godziny pracy. Klecz Górna, godziny otwarcia 10, 12. Ten przykład podawał Robert Czyż, przewodniczący Związku Zawodowego Pracowników Poczty Polskiej. I warto tu podkreślić pytanie. To w interesie nas wszystkich powinna być jak najlepsza i sprawna, funkcjonująca Poczta Polska, bo każdy z nas z usług tej instytucji korzysta.